Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na świętowanie. Świętowanie, ponieważ, moi drodzy, uwaga, uwaga, oglądajcie ten odcinek do końca, żeby się dowiedzieć wszystkiego, ale, moi drodzy, Supercell, czyli oczywiście twórcy Clash Royale'a oraz Brawl Stars, wypuszczają kolejną grę. Nie jest to żaden clickbait, moi drodzy. No i tak, nowa gra będzie od Supercella i będzie można w nią zagrać, ale zaraz się wszystkiego dowiecie, moi drodzy, zanim jeszcze przejdziemy do głównego tematu odcinka, no to oczywiście zostawcie tutaj łapeczkę w górę, no i napiszcie w komentarzach, czy po pierwsze będziecie grali w tą gierkę oraz czy chcecie odcinki na tym kanale z tej gierki. Pewnie na głównym kanale też bym coś tam wrzucił z tego, no ale myślę, że mógłbym więcej odcinków wrzucać na ten kanał. No i jakbym się wyrabiał, to by było tutaj więcej niż dwa odcinki tygodniowo, więc subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić, moi drodzy. Wpisujcie kodzik Panda w sklepie, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie oczywiście. No i przechodzimy sobie już na Twittera i wam pokazuję co i jak. Dobra, moi drodzy, a więc jesteśmy na Twitterze konta Squad Busters, czyli oczywiście gierki Supercella, która, moi drodzy, wyjdzie. I co my tutaj mamy? No po pierwsze, oni mieli długą przerwę w postach. Na przykład tutaj mamy 29 maja 2023 roku i oni tutaj wrzucili sobie coś takiego, bo ta gierka była taka, że na chwilę wyszła, potem w nią nie można było grać i tak dalej. Tak ją testowali. No i moi drodzy, od 1 kwietnia oni zaczęli coś wrzucać. Ja sobie to oglądałem, tutaj napisali, że no tam już dawno nic nie wrzucali, coś tam, coś tam i tak dalej. I że teraz gra będzie wyglądało jak w portrecie. Więc już wam pokazuję, jak to wygląda. I widzicie, no, że jakby kamera idzie za naszymi postaciami. Nie, że my sami sobie kamerą ruszamy, tak jak wcześniej na tych filmikach, tylko kamera idzie za nami i wrzucili, że właśnie ma być gra w portrecie. No jak to zobaczyłem, to takie... No nie wiem, czy to jest do końca dobre dla takiej gierki, ale no okej, niech im będzie. No ale moi drodzy, to był 1 kwietnia i później się okazało, że ta gierka nie będzie w portrecie, tylko będzie cały czas tak wyglądać. Czyli tak jak miała wyglądać, więc mamy tutaj, ogólnie to będzie wyglądało tak, że będziemy klepać jakieś tam potworki, zbierać jakieś skrzynki, coś tam, coś tam. Tam mają być postacie z BS-a, mają być inne postacie z innych gier Supercella, z Hay Day'a, na przykład ten kurczak, z Clash Royale'a ma coś tam być i tak dalej, i tak dalej. Nie wiemy do końca, jak to jeszcze będzie wyglądało tak totalnie, niedługo właśnie ma wyjść ta gierka i będziemy mogli ją testować, więc wtedy zobaczymy, czy jest fajna, czy nie. Więc będzie można sobie pograć i zobaczyć, moi drodzy. No i tutaj też wrzucili, że no to takie pierdoły, nic tutaj <laughs> ciekawego nie było. Tutaj mamy taką grafikę, ale moi drodzy, też tutaj szukałem jakichś ciekawych rzeczy, no to za bardzo nie znalazłem. Mamy tutaj robota, moi drodzy, z Brawl Stars oczywiście, Mega Knighta z Clash Royale'a, Elixir Golema z Clash Royale'a. Tutaj, to jest w ogóle, to jest chyba z jakiejś tam Clash of Clans czy coś. Tutaj jest Boom Beacha postać. Tutaj jest Wizard z Clash Royale'a, ale jakiś mały. Nita, <laughs> która je sobie normalnie jakieś Nie wiem, co to jest, jakieś mięso po prostu. Mortisa, moi drodzy, oraz Witchkę. No i tam mamy jakiegoś giganta, nie wiem, co to jest za wariacik. No i tam jest jakiś zamek oni są, coś takiego, tam jest jakaś plaża, coś tam, coś tam, nic za bardzo tutaj ciekawego nie widzę. Generalnie na tej grafice nic chyba ukrytego tutaj, moi drodzy, nie ma. No ale tak to się prezentuje, więc taką grafikę nam wrzucili. No i następnie, moi drodzy, jeszcze tutaj jest jakaś piosenka i tyle. Następnie, moi drodzy, jeszcze jest tutaj taki post, który nas informuje, moi drodzy, że dostali jakby dużo wiadomości od różnych osób o najnowszych postach na mediach społecznościowych, no bo zaczęli coś nagle wrzucać, no to wiadomo, że każdy się interesuje. No i niedługo dadzą nam więcej znać. No i moi drodzy, tak się okazało, że ta gierka wyjdzie w becie. Już wam pokazuję trailer tej giereczki i zaraz sobie omówimy co i jak. Dobra, moi drodzy, więc mamy tutaj właśnie trailer i jak widzicie mamy Paulę, bo Paula, moi drodzy, z Brawl Starsa przeszła sobie do Squad Busters.
Everyone, long time no see. I'm making this video to address some rumors that have been circulating about the future of Squad Busters. I wanted to clarify that Squad Busters is not gonna be portrayed a chicken simulator or a learning app.
No i tutaj sobie tam gada jakieś ciekawostki. I nie będzie właśnie w portrecie, będzie tak i tak dalej, no to co wam przed chwilą pokazywałem.
It's also not gonna be an animation series, a K-pop band with a chicken as the main <laughs> singer, and it's definitely not gonna be a restaurant chain.
No i zobaczcie, moi drodzy, co zaraz Paula nam tutaj powie i kto do niej przyjdzie, bo to też jest dosyć ciekawe. Zaraz zobaczycie, moi drodzy, mianowicie, uwaga, uwaga, tutaj ma jakiś woreczek, dosyć
The truth is, Squad Busters is...
No more lies.
fajny w sumie. I zobaczcie, kogo my tutaj mamy.
What do you
Nie wiem, czy go poznacie, moi drodzy, ale to jest Ryan, który kiedyś też był w Brawl Stars teamie i prowadził na przykład Brawl Talki z Danim. Więc no jest Ryan, jest, moi drodzy, Paula, więc wydaje mi się, że ta gierka, nie powiem, że będzie jakaś znakomita, bo jeszcze w nią nie grałem, ale no przynajmniej widzę, że naprawdę mocno się na niej skupiają, bo nie dość, że zajmują się nią osoby, które były powiązane z Brawl Stars, więc uważam, że ma ona szansę coś tam zdziałać. Zobaczymy, jak się będzie w nią grało, bo zaraz dowiecie się, moi drodzy, wszystkiego co jak, tylko sobie obejrzymy ten odcinek do końca.
mean?
Come on, Paula. What? Squadmates party hats now? This has to stop. April Fool's is over.
But this is the truth. Squad Busters is launching on April 23rd.
No, generalnie Paula tak mówi, że ciężko jest coś zrozumieć, moi drodzy, ale Squad Busters będzie w becie i będzie dostępne w becie, moi drodzy, od 23
You mean soft launching.
Yes, Squad is launching.
kwietnia. Więc będzie można grać już normalnie w Squad Busters.
Come on, we're gonna be late
Czy ja wam polecam grać w Squad Busters? Tak. Dlaczego? Ja w każdą grę Supercella gram od początku. Co mi to daje? Po pierwsze, jak gra wychodzi już globalnie, bo teraz ona nie będzie globalnie, tylko będzie w becie, czyli będzie dostępna tylko w różnych krajach. Tak samo Brawl Stars był tak dostępny w 2017 roku i dopiero później był global, moi drodzy. Więc jak już był global, to ja nie dość, że byłem już w topce polskiej, miałem prawie wymaksowane wszystkie postacie i prawie wymaksowane całe konto. Więc opłaca się grać od początku, bo wtedy no szybciej jakby progresujecie i każdy zaczyna od zera. A na przykład jak już jest global, no to ci, co zaczęli grać w becie, no to mają przewagę nad innymi. Więc generalnie polecam.
to the party.
I tutaj coś ciekawego jeszcze jest w tym nagraniu.
Now, stay tuned for more information coming Let's party!
No, więcej informacji w kolejnych dniach i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy, więc nic już ciekawego tutaj nie ma. Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć ciekawego? Będzie ta gra dostępna, moi drodzy, od 23 kwietnia, więc no już niedługo, trzeba troszeczkę poczekać, ale niedługo wystartuje. Oraz słuchajcie, moi drodzy, będzie, moi drodzy, ona dostępna w takich krajach jak Kanada, Meksyk, Hiszpania, Singapur oraz, moi drodzy, nordyckie kraje, czyli tam Finlandia, Dania pewnie, Szwecja oraz Norwegia, coś takiego, tak mi się wydaje. No jeszcze nie podali dokładnie, no ale pewnie takie kraje. Ma być, moi drodzy, uwaga, uwaga, kod twórcy. Ma być kod twórcy w tej greczce, więc pamiętajcie, kodzik Panda. Wiadomo, myślę, że będzie działał od pierwszego dnia, więc jak planujecie, moi drodzy, grać w tę gierkę, to pamiętajcie, że oprócz Brawl Stars, kodzik Panda również, moi drodzy, tam oraz w innych grach Supercella, jak gracie w Clash Royale i tak dalej, tam też jest mój kod, więc on działa wszędzie, w każdej grze Supercella. Ja na pewno będę ją testował, myślę, że jakieś odcinki się tutaj pojawią, jak będzie więcej informacji, też jakiś odcinek tutaj nagram. Wow, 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 witam wszystkich tutaj, Panda Gaming z przyszłości, moi drodzy. Tak się okazało, że wyszedł kolejny trailer, albo bardziej, no można to nazwać trailerem, po prostu pokazują nam, jak będzie wyglądała ta gierka, no bo fajnie, że nagrałem taki odcinek, jak żeście widzieli, ale moi drodzy, <laughs> no nie wiemy, jak się w nią gra za bardzo, więc wyszedł taki trailer, gdzie po prostu mamy z 3 minuty gameplayu, tam różne rzeczy Paula nam pokazuje, więc zaraz wam pokażę, będziemy sobie zatrzymywać i omawiać, co tutaj jest ciekawego, więc lecimy, moi drodzy, z oglądaniem.
Now let's get into the details because Squad Busters is coming back with tons of new content.
Co my tutaj mamy? Ściszę sobie to troszeczkę, o, niech będzie tak.
Ever wonder what your favorite Supercell characters look like as babies? Well, wonder no
Moi drodzy, po pierwsze, będziemy mieli te postacie, one są, jak wiecie, z różnych gier, tam z Clash of Clans, z Clash Royale'a, z Brawl Stars, z Hay Day'a i tak dalej. I będą się one zaczynały od takiej baby formy, czyli od takiego dziecka i jak się będzie je levelować, to będą coraz większe.
more, because now all characters start in a cute baby form, getting new abilities as they evolve.
Na przykład widzicie, tutaj jest Witchka taka baby, później większa i potem taka najbardziej jakaś OP.
Every character will go through baby, classic, and super, with even more exciting forms introduced later on.
Więc tak to będzie wyglądało. Będą jeszcze jakieś inne kolejne formy, więc dosyć ciekawie to może wyglądać.
To evolve your character, you need to collect duplicates and more chests.
Patrzcie, mini Nita normalnie, <laughs> ewolucja, więc śmiesznie.
Every match you play a chest with characters, no matter
Patrzcie to, to jest w ogóle mocne. Skrzynki, moi drodzy, które działają jak star dropy, więc to jest dosyć ciekawe.
finishing or The better you do in a match, the more your chest upgrades.
Widzę, że mocno Supercell pcha te takie, moi drodzy, upgrade'y ala właśnie z star dropy, bo widzą, że to się ludziom podoba, bo masz jakąś skrzynkę i nagle wow, masz lepszą i tak dalej.
This translates into higher chances to get more and higher rarity characters.
Więc jak widzicie, tutaj też się upgrade'ują, jakieś różne rzeczy wylatują, pewnie te postacie do upgrade'owania i tak dalej, i tak dalej.
Every time you evolve a character, you earn portal energy, which you need to level up your squad journey and unlock new worlds.
Więc nic ciekawego. Będziemy również, moi drodzy, mieć takie portal energy i tak dalej.
Each world comes with a new theme, new characters, bosses, and more.
Będziemy odblokować nowe światy, będziemy, moi drodzy, tutaj odblokować nowe postacie, jakieś inne rzeczy.
Before getting to the brand new world we've created for you, let me introduce you to Mega Units.
No generalnie dużo, dużo rzeczy jest w tej giereczce, więc czekam, aż ona wyjdzie. Mega units jakieś będą.
Remember fusions? Those big characters you get in the match by combining three of the same ones?
What? Co to było w ogóle, człowieku? Ty Hog Rider!
Now, on top of the fusions, we've got even bigger characters called Mega Units.
Co to jest?
Megas are special versions of existing units with unique visual twists.
No okej, czyli są jeszcze jakieś mega inne postacie, które się nazywają Mega Units, no spoko.
They are significantly stronger
but are rare to find during a match. Getting a Mega Unit could be the lucky break you need if you find yourself behind.
Aha, i ciężko jest je znaleźć w trakcie meczu.
Mega Units are part of a line of consumables that you can collect rewards, purchase from the shop, stock up, and use in battle.
Okej. Co to, człowieku, jest? Jakieś klucze? Czy tam była Tara? Dragon Chicken? Co to jest El Tigron?
The more Megas you have in your collection, the more frequently you encounter the opportunities to pull them out of the chest.
To wiemy. Dragon Chicken z jakiej to jest gry, widzowie? Ja się nie znam tam na wszystkim. El Tigro, okej.
El Tigre and the Dragon Chicken will be the first available Megas, and we will release new ones regularly.
Co to jest Dragon Chicken? Okej, co jakiś czas będą wychodziły nowe te Mega Units.
Mega Units can also be found in the
Na razie będzie ten Dragon Chickens oraz będzie El Tigro, widzowie, z Brawl Starsa. Można zbierać gemy podczas rund, odblokować nagrody i dostawać super... A, i super pass będzie dla lepszych nagród. Okej, czyli będzie taki a la karnet, spoko.
new gem pass. Now, the gems you collect during a match are not just the key
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W ogóle to, co jest ciekawe, ja nie wiem, czy będzie można go kupować jakoś łatwo, bo jak dobrze pamiętam, to ciężko się kupuje w grach Supercella, które jeszcze nie wyszły globalnie, bo tam trzeba przez VPN-a pobrać i tak dalej, więc to nie jest takie proste.
to winning, they also help you progress in the gem pass, where you will find many rewards.
Znaczy, pobranie jest proste, ale już zakupy w danej grze nie są takie proste.
Now, put on your favorite sunglasses because we are heading to the beach.
Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
The newest world in Squad Busters is inspired by Boom Beach, and it brings a new environment, 4 new modifiers, lots of fun monsters, and 3 new
Okej. Co to? Aha, to jest Boom Beacha, no. Okej. Dobra, powiem tak, ta gra będzie tak powalona, że zanim ja zacznę ją ogarniać dobrze i ogólnie każdy z nas, <laughs> widzowie, jak w nią zacznie grać, myślę, że tak minie z dobre 2 miesiące, żeby ogarnąć wszystkie jakieś taktyki i tak dalej. To nie jest taka gra jak Brawl Stars czy Clash Royale, tylko człowieku, tutaj będziesz musiał tyle nawalać w to, żeby ogarnąć wszystko, jak to działa, że to jest jakaś masakra.
Penny the Pirate is all set to uncover hidden treasure in the sand with her special ability. Heavy is an offensive backbone to any squad, with ramping damage and an ability to heal himself.
O, Heavy ja nim grałem, bo kiedyś była taka gierka Boom Beach Frontlines też.
And lastly, Tank, who lives up to his name by taking control of tanks found on the map, providing great defense and firepower to your squad.
Okej, leczy też. Tank, no niezły tank, człowieku, jak ona wygląda jak Jessie, chłopie. Ruda Jessie, człowieku. Jessie połączona z Mariposą Piper.
Beach World will be added at the end of the squad journey. This means you will need to progress through green, desert, and royal walls before getting to experience the new adventure.
Beach World, okej. Okej, czyli to się odblokuje jakoś później dopiero. Najpierw trzeba mieć inne światy, żeby odblokować ten świat Boom Beacha.
Once you complete all the available worlds, you will reach the squad where you can play for trophies
Okej. Człowieku, ile tu jest rzeczy. Ta gra jest tak kolorowa, że zaraz się zżygam, chłopie, od kolorowości. <laughs> Co to jest w ogóle? To masakra, co tu się dzieje?
until a new world comes. And last but not least, now you can party up and play with your friends.
Ale to jest, widzowie, dobre, bo przez to dużo ludzi będzie w to grało, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy.
Now, let's get into the soft launch details. The game will be available on Android and iOS starting on April 23rd in the following countries.
Okej. Okej. No, 23 kwietnia. No, w tych państwach. Czy dobrze powiedziałem? Widzowie, widzicie, ja jestem dobry w państwach. Mówiłem, że nordyckie państwa i Danię zaliczam tam, no i G.
Look for #SquadSneakPeeks to find in-depth videos about the soft
No to już wam powiedziałem wcześniej. Squad Sneak Peeks, okej, czyli mogą być jakieś sneak peeki z tego. No to jak będą, moi drodzy, sneak peeki, na pewno będę nagrywał tutaj na kanale jakieś różne rzeczy, żeby wam pokazać, jak ta gierka wygląda, więc subskrybujcie ten kanał, bo widzowie, jeżeli ta gra mi się spodoba, to nie dość, że na głównym kanale będzie Brawl Stars, tu będzie Brawl Stars tak jak był, plus dodatkowo w inne dni jeszcze będą odcinki Squad Busters.
launch content that your favorite content creators will be posting starting.
Człowieku, jak proszę, żeby się wydłużyła doba do, nie wiem, 30 godzin, bo w 24 się już nie wyrobię, jak ja mam nagrywać daily na dwóch kanałach.
See you soon. Adios.
No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ciekawie to wygląda. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.